Co musisz? Musisz mieć w strukturze na pewno biuro prasowe, czyli taki zespół, który odpowiada na bieżące zapytania, a tych bieżących zapytań jest naprawdę pierdyliard. Codziennie coś. A to tego, a czy lubi jeździć na rowerze? A czy tak, a czy robi badania okresowe? A jak często, nie wiem, chodzi z dziećmi na spacer? Od takich pytań, przez takie pytania bardzo zaangażowane i te pytania wpadają tam codziennie. Więc to tutaj masz to biuro prasowe, które musi to tak naprawdę obrabiać i to wszystko przekazywać. Masz mnóstwo zapytań też od dziennikarzy lokalnych, bo nagle cała Polska się rzuca i chce mieć kontakt, chce mieć wywiady i tak dalej. I tutaj masz no taki naprawdę żołnierzy, którzy muszą to robić non-stop i to jest praca, to jest ogrom pracy naprawdę, który wymaga dużych kompetencji, ale też uwaga, doświadczenia politycznego i znajomości polityki, to znaczy niuanse, tak, do prawda, co wolno, co nie wolno, bo też w polityce bardzo często są takie kwestie bardziej delikatne, związane z tym, że musisz wyczuć na przykład na niektóre pytania, na które możesz odpowiadać, a na które nie musisz albo wręcz nie możesz odpowiedzieć.
Te wszystkie niuanse, prawda?